Litościwego, chwała Allahowi subhanahu wa ta'ala, miłość najmilostivemu.
No znaczy, jak ona nie pije, to normalny mężczyzna, że
Zaczynamy, a kontynuujemy. Ja
coś jest nie tak.
zwrócę się do sióstr z taką prośbą. My nie uczymy się tego wszystkiego po to, żebyśmy zdobywali wiedzę dla siebie. Żebyśmy byli, ach, pięknie poinformowani, ale nic nie robimy z tym. Zgadzam się, że zdarzają się sytuacje, gdzie nasi partnerzy nie znają ani swoich praw, ani swoich granic, ani tak dalej. A ja uważam, że to jest nasza wina, jeśli jesteśmy poszkodowani, dlatego że ich nie uświadamiamy. Oni mogą to wszystko wiedzieć, ale gdzieś tam daleko, gdzieś w podświadomości jest, ale oni zapominają o tym, albo w momencie nerwów człowiek traci wszystkie panowanie nad sobą. Jakie jest usprawiedliwienie twoje przed Allahem subhanahu wa ta'ala, że ty twojego męża nie uświadamiasz, że słuchaj, ty robisz grzech. Jeśli naprawdę kochasz twojego partnera, nie pozwolisz mu być krzywdzony sam, bo on sam krzywdzi siebie, bo on będzie miał grzech. Za każdy podniesiony głos, za każdą podniesioną rękę, za każde nie taki niepotrzebny krzywe spojrzenie. On ma za to grzech. A jeśli mu to pozwolisz niby z miłości, ty go nie kochasz. Dlatego, że ty pozwalasz mu grzeszyć. I w dniu sądu on będzie odpowiadał za to. A więc jesteśmy to, żebyśmy sami edukowali i edukowali naszych partnerów. I nie mów, że mój partner jest muzułmaninem z urodzenia, albo pochodzi z kraju arabskiego, albo z kraju pakistańskiego, albo skądś i on na pewno jest obeznany w tym. Po pierwsze, nie oznacza, że stamtąd pochodzi, że naprawdę obeznany. Po drugie, nawet sama wiedza nie wystarczy. Nasze uczenie uczyli nas bardzo pięknym zdaniem. Zdobywaj wiedzę ile chcesz. Będziesz wynagradzany tylko za to, co czynisz. Mogę dużo, dużo, dużo wiedzieć. Ale póki siedzę i czytam i nic nie robię z tej wiedzy, to nic nie mam u Allaha, prawda? Bo zdobywam wiedzę. I ja uczulam was wszystkich. Nie chcemy być uzależnieni od spotkań. Co to znaczy? Ja to mówię uzależnienie, tak jak narkotyki, dosłownie jak narkotyki. No, co robiłaś w tym miesiącu? No, było piękny kurs w Białymstoku. No i w tamtym tygodniu, a byłam w Katowicach, było super. No i tamtym, i od kursu do kursu. I co robisz z tą wiedzą? No chodzę. No i co dalej? I chodzę.
I noszę ją <laughs> ze sobą.
I noszę to sobie. Jesteś uzależniony, trzeba to wyleczyć. Naprawdę, lecz się od tego. Piękne chodzenie, ale bez uczynków nic nie jest warte. A więc my jesteśmy współwinni jakiekolwiek złego zachowania mojego partnera, jeśli ja do tego nie wtrącę.
Dobrze. Mówiąc o kobietach, mieliśmy bardzo fajną okazję z siostrą Olą Stankiewicz. Akurat tamten poniedziałek, już to co było przed chwilą, byliśmy na debacie.
Właśnie.
Debata brzmiała, jaki to był? Prawa kobiety w islamie, KNBPW kontra Islamskie Centrum Kultury. Pierwszy raz coś takiego, że kontra, no było coś na...
Kontra.
I nawet jak nastawiali, przedstawiali, to imam Nidal Abu Tabak, pani doktor Ola Stankiewicz, kontra opozycji.
Opozycja.
Opozycji. To tak było. I chcę was też właśnie też uczulać na reakcję na innowierców. Oni naprawdę nie posiadają wiedzy. Naprawdę, oni są biedni. Siostra była świadkiem. Debata miała być 2,5 godziny. 2,5 godziny. Chyba te dwie...
Dwie trwały chyba maksymalnie.
Tak, bo właśnie chciałem powiedzieć, pierwsze 10 minut oni już spaloni, już koniec, to już było nasze do końca, alhamdulillah. Było tak, ona jedna z tych opozycji miała zacząć i ona zrobiła, ona przekręciła, bo oni miały zacząć, a potem my. Jej początek to był tak. Ja zaczynam od zadania imama pytanie, czyli ja mam zacząć w końcu, jakie są prawa kobiety w Koranie. I ja jej właśnie pokazywałem niektóre wersety, mówiłem, jaka pozycja kobiety w islamie, mówiłem nawet niektóre zdarzenia w czasie życia proroka, sallallahu alaihi wasallam, kim jest kobieta. I oddaję jej głos. I teraz patrzę na reakcję, pierwsze zdanie jej. Dziękuję pani imamie, ale z drugiej strony Koran jest pełen, to ja mówię jedno zdanie, Koran jest pełen wersetów, które poniżają kobiet, tak powiedziała, poniewierają kobiet. Kobieta nie może wybierać męża, kobieta nie może wyjść z domu sama bez zgody męża i zaczęła coś tam mówić. A ja jej przerwałem, choć nie powinienem. Mówię, przepraszam, przepraszam, to co pani mówi jest w Koranie? Ona mówi tak, a ja miałem Koran w języku polskim. Proszę mi pokazać. Chyba minuta ciszy była, ale potem sala zaczęła się śmiać, bo ona patrzy na ten Koran i nic nie wie, co robić. No a tak normalnie powinna mieć, że
Pierwszy raz w ręku ma. Pozaznaczone te wersety.
Pozaznaczane.
napisane sobie wersety. A ja oczywiście skorzystałem z tej okazji, nie będę mówił, nie jestem aniołem. A ja od razu do niej mówię, proszę pani, to jest konferencja naukowa. Pani przychodzi tutaj zarzucać mi jakieś zarzuty, nie ma pani żadnych dowodów? Ja nie mam nic teraz obowiązku odpowiadać na jakikolwiek zarzut. Pani zarzuca o takie puste słowa. I potem powiedziałem tym ludziom, że, bo ona tak robiła zresztą, powiem pan, co ta pani zrobiła. Wyszła do wujka Google'a, napisała
Prawa kobiety.
prawo kobiety w islamie, wyszło jej ciocia Wikipedia.
<laughs> Wikipedia i faktycznie ona słowo w słowo od nich przypisała i mówi, i ta pani nawet nie raczyła powiedzieć to swoimi słowami. Ona tylko cytowała, kopiuj, klej, tylko do siebie czy do karty. A więc oczywiście potem to już ona jest spalona, koniec. A to reszta, alhamdulillah, było nasze. A więc nie dziwcie się reakcjami tych ludzi. Oni naprawdę wierzą w to, że kobieta jest taka, kobieta jest taka, kobieta jest taka, nie wiedząc nic.
Ja coraz
Dlaczego mówię o tym spotkaniu? Bo w tym spotkaniu akurat miałem, jeśli, bo to miał być kontra, miał być atak. O tym nie wiedziała, ja przygotowałem coś takiego.
Ewentualnie było okazji pokazać takiego leniwego.
Nie, ale nie, bo jakby za bardzo atakowali i nie chcieli wysłuchać argumentów, to jest ten werset, co wam mówiłem, prawda? To jest jeden cały werset. Muzułmanie i muzułmanki, wierzący i wierzące, prawdomówni, prawdomówne, cierpliwi i cierpliwe, pokorni, pokorne i tak dalej. Patrzcie, wszystkie cechy są dla obu płci. I tutaj piękny przykład Allah subhanahu wa ta'ala. Słuchajcie, nie dam wam, <laughs> nie czytajcie jeszcze. Bo czy znacie jakikolwiek księga, która jak chce dać przykład wierzącego, to daje przykład kobiety? Wszystkie księgi dają przykładów męskich. Ja nie mówię o historii, bo to można powiedzieć, że to taka rodzina, ta zrobiła, matka zrobiła tak, mąż tak, coś. Ale jak Bóg chce dać przykład, mówi o tym mężu, co on robi. I patrzcie w Koranie, jak Allah subhanahu wa ta'ala daje przykład. I Bóg, nie ja, nie żaden człowiek, Bóg dał jako przykład tym, którzy uwierzyli, żona Faraona. Allah subhanahu wa ta'ala daje przykład. Komu? Wierzącym. Jaki przykład? Najlepszych wierzących, żeby była dla nich przykładem? Żona Faraona. Oto ona powiedziała: Panie mój, zbuduj dla mnie u siebie dom w ogrodzie i wybaw mnie od Faraona i od jego dzieła i wybaw mnie od ludzi niesprawiedliwych. I drugi przykład, dwa przykłady. I to oba przykłady o kobiet. I Maria, córka Imrana, Maria, czyli matka Jezusa pokój nim, która zachowała dziewictwo, tak więc tchnęliśmy w nią z naszego ducha i ona potwierdziła słowa swego Pana i jego księg i była wśród pokornych. A więc widzicie pozycję kobiety w islamie? To jest... I jeszcze spróbujcie wracać w czasie, że te wersety objawione ludziom, którzy żyli 1500 lat temu i kobieta była dla nich niczym. I Allah daje im przykład. Kim ty myślisz, że mężczyzna jesteś? To ja ci daję przykład prawdziwych wiernych. I daję przykład dwie kobiety. W każdym bądź razie to wam to oczywiście podoba ten werset. One mają, czyli żony, mają prawa równe swoim obowiązkom.
To jest o świadectwo. To zostawię wam. Przepraszam, nie mogłem dochować tamta, już nie mogłem malować coś więcej. To zostawiam wam. To szczerze mówiąc, to byłoby na kontraatak, jeśli oni mówią. Nie znajdziesz w historii islamskiej od powstania tej misji Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, od początku islamu, aż do dnia dzisiejszego, nawet mamy zacofanych muzułmanów najgorzej, nikt nie powie o kobiecie to, co mówią tutaj. Święty Tomasz z Akwinu mówi, zarodek płci męskiej staje się człowiekiem po 40 dniach, zarodek żeński po 80. Dziewczynki powstają z uszkodzonego nasienia lub też następstwem wilgotnych wiatrów. Kobiety są przeznaczone głównie do zaspokojenia żądzy mężczyzny. To jest święty Jan, ale nie chrzciciel, tylko ten.